Czy w tym roku mamy najgorsze święto LEGO Star Wars od lat? Właśnie z tym pytaniem w głowie wybraliśmy się do LEGO Store'u, dlatego w tym odcinku zobaczymy sobie, jak wyglądał event w LEGO Store, obczaimy wszystkie nowości, pokażemy wam, co my wybraliśmy dla siebie oraz zrecenzujemy wszystkie dostępne gratisy. Ale od początku. Lekko chorzy już z samego rana popędziliśmy do LEGO Store'u i na pół godziny przed otwarciem była taka kolejka. No, ale jakoś się udało, a już na wejściu wystawiona była wielka gablota razem z najnowszymi zestawami. No i jednocześnie tu jest odpowiedź, dlaczego to jeden z gorszych czwartych maja w ostatnich latach. Bo jeżeli tak jak my nie planowaliście kupować nowego U C S-a, no to zbiór zestawów, który można było wziąć, jest albo przepłacony, albo bardzo przeciętny. Uwierzcie, że w domu przez dobrą godzinę robiliśmy kalkulację, jak to nam najlepiej wyjdzie. A co wyszło, to zobaczycie potem. Za to jeżeli chodzi o atmosferę w LEGO Store, to oceniamy ją bardzo pozytywnie. Cosplayerzy, duży zapas zestawów i obsługa przygotowana na naprawdę spore tłumy. A, no i można było jeszcze wybrać stronę kultowego pojedynku.
I will do what I must.
My już z powrotem w bazie i bez zbędnego przedłużania przenieśmy się na stół. Przed Państwem nasze dzisiejsze zakupy, no i mamy tutaj trochę nowości, na przykład U-Winga, na przykład BrickHeadsy. Mamy też wszystkie dostępne gratisy, mianowicie te dwa. Trzeci też udało nam się ograć, ale jak widzicie, brakuje tu kilku nowych setów i już Wam tłumaczę dlaczego. Zaczniemy od loga LEGO Star Wars. Jest to zbiór żółto-czarnych klocków za trzy stówy, który układa się w napis Star Wars. Tam naprawdę nie ma żadnej funkcji, żadnego nadruku, żadnej figurki w przeciwieństwie do Marvela. I moim skromnym zdaniem dużo lepiej za jedną trzecią ceny kupić sobie po prostu takie samo logo, tylko że podświetlane, LEDowe, nie z LEGO. Dalej mamy prom Kylo Rena i hełm Kylo Rena i w przypadku obu tych setów jest podobnie. Uważam, że są nierównomiernie drogie do tego, co sobą reprezentują. Hełm Kylo jest po prostu nieładny w mojej opinii, z kolei prom bez jakichś znaków szczególnych i to z naprawdę cienkim przelicznikiem za element. Najfajniejszy z tych, co pominęliśmy, jest Chopper, ale wynikało to po prostu z naszej kalkulacji. Chopper jest w szerokiej dystrybucji, można go dorwać taniej, dokładnie tak jak w przypadku U-Winga i z tych dwóch my postawiliśmy na U-Winga. No to skoro już wiecie, to bez zbędnego przedłużania przejdziemy sobie do nowości. I tak, nie bez powodu mówię nowości, ponieważ ten hełm wzięliśmy właściwie tylko do dobicia gratisów, a nasz opening proponuję zacząć od U-Winga z serialu Andor. Tak prezentuje się pudełko od naszego U-Winga, jest ono dosyć grubaśne, bym powiedział. Mamy oczywiście cztery figurki, mamy K dwa S O, mamy agenta Biura Bezpieczeństwa, mamy Dedre Miro oraz samego Cassiana Andora. Na odwrocie widzimy, jak możemy rozłożyć skrzydła U-Winga, jak wypuścić tutaj sprężynowe strzałki oraz jak toczyć bój z Imperialnym Biurem Bezpieczeństwa. Statek zapowiada się ciekawie, oczywiście zarówno K dwa S O, jak i sam statek porównamy z jego poprzednią wersją i ocenimy, czy wyszły zmiany na lepsze, czy jednak trochę na gorsze. Let's go!
No i tyle, mamy już same papierowe woreczki, jest ich dokładnie sześć. No i mamy oczywiście instrukcję, czy to jest render? To może być render, to może być zwykłe zdjęcie. No, szkoda, że nie jest to jakaś ładniej zrobiona instrukcja, klasyczny biały papier. Chociaż nie jest to ten najgorszy typ papieru, za to na pewno plus. Tak prezentują się naklejki do tego zestawu, nie ma ich zbyt wiele, więc jest to w pewnym sensie plus. Instrukcja oczywiście jak to instrukcja, ale domyślam się, że to, co interesuje Was najbardziej, to reklamy z tyłu. No i mamy tutaj A R C sto siedemdziesiąt, mamy naszego U-Winga, mamy nowego Choppera, którego nie zobaczycie w tym filmie, ale możecie zobaczyć na przykład u Brodatego. Mamy Grogu w nosidełku oraz bardzo udany Starfighter Ahsoki.
You're stuck with me, Sky Guy.
Nietypowo zacznijmy sobie od minifigurek. No to na początek Cassian Andor. Mamy bardzo ładnie zadrukowaną figurkę, jeżeli chodzi o torsik. No to jest on zadrukowany z obu stron, w rękach dzierży potężny blaster. Widzimy tutaj taką typową rebeliancką kurtkę, zadrukowane oczywiście nóżki, no i sam grymas naszego Andora w połączeniu z włoskami dopasowanymi do tego, jakie miał w serialu. Oczywiście mamy również alternatywny grymas, taki zawadiacki uśmieszek. Na następny ogień leci K dwa S O i jest to dokładnie ten odlew, który dostaliśmy w przypadku zestawów z Rogue One. Mamy tutaj na ramionach znaczki Imperium, mamy nieruchomą główkę, która jest jakby odlewem połączona razem z torsikiem, na którym widzimy jeszcze kilka przełączników. Jeżeli chodzi o rączki, są to po prostu czarne rączki droida, jeżeli chodzi o nóżki, no to są nóżki Super Battle Droida. A czym on się różni od tej wersji z Rogue One? Różnice są właściwie tylko dwie, mianowicie stary K dwa S O ma odpryski na hełmie, tak jak widzicie, zarówno z lewej, jak i z prawej strony taki trochę większy, oraz różnią się oczywiście nadrukiem na torsiku. Ten stary ma taki mniej wyraźny szary nadruk, za to nowy ma połyskujący srebrny. Jeżeli chodzi o agenta Imperialnego Biura Bezpieczeństwa, jest on wyposażony w tarczę oraz blaster. Ma bardzo ładnie zadrukowany torsik obustronnie. Widzimy tutaj taką imperialną zbroję polową. Jeżeli chodzi o nóżki, to nadruk tutaj prezentuje się również bardzo dobrze. Jest on przedłużeniem tego munduru. Na głowie ma on oczywiście czapkę, no ale alternatywnego grymasu tutaj nie uświadczymy, gdyż pod tą czapą byłby od razu widoczny. Tego problemu nie ma już nasza Dedra Miro, chociaż tutaj nadruk na spodenkach troszeczkę gorzej się zachowuje, przez to, że biały na czarnym trochę inaczej się odznacza. Za to jeżeli mówimy o torsiku, no to prezentuje się on już bardzo dobrze. Mamy tutaj płaszczyk, w którym ona sobie śmigała, jest to również część munduru Imperialnego Biura Bezpieczeństwa. Mamy pasek, kaburę oraz mamy zupełnie nowy element. Mianowicie imperialna czapa oficerska została tutaj wyposażona w dodatkowy odlew włosków. Mamy z tyłu taki bardzo ładny koczek. Prezentuje się to moim zdaniem bardzo udanie. No i dzięki temu nasza Dedra może mieć oczywiście alternatywny grymas twarzy. Tutaj typowy dla niej wkurzony.
Przed Państwem U-Wing ze skrzydłami w pozycji do lotu. Jeżeli chodzi o samą bryłę, to została ona odwzorowana dosyć dobrze. Jedna funkcjonalność na pewno przez zmniejszenie skali poszła na minus, ale o tym za chwilę. Na razie przejdźmy sobie do ogólnego wyglądu naszego U-Winga. Jest to naprawdę bardzo długi zestaw, dosyć cieniutki, no i wyposażony w troszeczkę szczegółów. Pierwsza rzecz, do której od razu mogę się przyczepić, to są silniki. Bardzo dziwna jest ta dysproporcja. W poprzedniej wersji nie była ona aż tak widoczna, niemniej samo wygładzenie i wytajlowanie podoba mi się. Jest tutaj naprawdę dobrze wykonana robota. Tak samo w przypadku reszty kadłuba, naprawdę nie mamy tutaj tak wielu studów, jak moglibyśmy mieć, a na pewno jak mieliśmy w przypadku poprzedniego U-Winga. Ciekawą funkcją jest otwieranie naszej kabiny. Mamy tutaj mianowicie taki oto dzyndzel i kiedy go sobie naciśniemy, nasza szybka odskakuje i możemy sobie ją otworzyć, żeby zobaczyć, jak wygląda wnętrze kabiny. Jest tutaj dosyć płasko, panele to są akurat naklejki. Powiedziałbym, że to jest pewien minus, ponieważ zobaczcie, kiedy włożymy sobie figurkę, no to ona niemalże leży, pilotując ten statek. Dosyć groteskowo to wygląda, troszeczkę tak jakby sobie kimał na służbie, no ale cóż. W bardzo zmyślny sposób za to zostały tutaj wplecione działka sprężynowe, nie są one jakoś ofensywnie widoczne, nie są na siłę naczepiane, a mają też fajną funkcję, bo kiedy naciśniemy sobie ten element, to oba wystrzeliwują w kierunku imperialnych. Tak prezentuje się U-Wing od frontu. No i słuchajcie, rozszczepmy sobie te skrzydła. Tak mniej więcej prezentuje się sama kabina. No, robota jest naprawdę dobra. Tutaj skala musi wybaczyć trochę rzeczy, na przykład takie prześwity, jak tutaj widzimy. W poprzedniej wersji było to lepsze, niemniej poprzednia wersja była bardzo topornym statkiem. Jeżeli chodzi o spód, no to on też został tutaj całkiem nieźle wykończony. Z przodu mamy kultową szybę, która oryginalnie powinna prześwitywać do kabiny pilota, w sensie z kabiny pilota powinno być tutaj widać. Nieważne, wiecie, o co mi chodzi. Na pewno rzeczą, do której się muszę przyczepić, jest sposób, w jaki otwieramy ten dolny panel. One w oryginalnych U-Wingach były odsuwane. Poprzednia wersja to zachowała, ta aktualna, no niestety ma z tym problem. W środku nie mamy szczególnie dużo miejsca, właściwie jest tu miejsce, żeby umieścić tylko jedną minifigurkę. Mamy tutaj też bardzo dziwną część, której troszeczkę nie rozumiem. No i właściwie tyle. Z obu stron otwiera się on w ten sam sposób. Z tyłu mamy jeszcze coś na wzór klapy desantowej, ale ta klapa prowadzi nas donikąd. Nie wiem, po co to zrobili, ale to może był w tym jakiś ukryty cel. Sam mechanizm skrzydeł działa w dosyć prosty sposób, mianowicie odczepiamy sobie takie oto zawiasy kulkowe. Tutaj widzicie kuleczkę, tutaj widzicie drugą część zawiasu i przyczepiamy również taki sam zawias, tylko że przy silnikach, w taki sposób i w taki sposób. Tak prezentuje się nasz U-Wing w pozycji do ataku. No nie przypada mi to do gustu, szczerze. Trzeba przyznać, że jest bardzo rozłożysty. Ja chyba tak jak większość woli go ze złożonymi skrzydłami, ale jest to bardzo ważna funkcjonalność.
tego pojazdu, dokładnie tak jak X w X-Wingu, dlatego fajnie, że jest i jest dosyć poprawnie zrobiona. Tak oba statki prezentują się obok siebie, no i przez to, że została tutaj zastosowana taka sama szybka jak w przypadku nowego, możecie zobaczyć różnicę w skali, tak samo różnicę w wielkości tego okrętu. No, został on jednak dużo lepiej zrobiony w tym przypadku. O dziwo nie jest o tyle dłuższy, o ile myślałem, że będzie. Dodatkowo spójrzcie na te silniki, one nie różnią się aż tak długościowo, wręcz powiedziałbym, że te nowe są nieco większe, ale proporcjonalnie, jeżeli chodzi o oryginał, no to ten stary z Rogue One cały czas robi tutaj robotę. Różne są tutaj również mechanizmy, ponieważ żeby wystrzelić strzałki, klikamy sobie na wystające takie klocuchy i możemy oddzielnie wystrzelać te strzałki w przypadku starego, w nowym za jednym razem. Dodatkowo mechanizm podnoszenia tej klapki, tutaj mamy taki jeden dzyndzelek, a tu mamy podwójny i również odchyla nam to klapkę. No i spójrzcie tutaj. Mamy oczywiście ten prześwit, o którym mówiłem wcześniej. Pilot ma wygodne krzesełko, gdzie może sobie usiąść. No prezentuje się to po prostu lepiej względem poprzednika. No i co ważne, jeżeli chodzi o boczny mechanizm, no to drzwi otwierają się tak jak w przypadku oryginału. Po prostu do boku. W środku oczywiście mamy karabiny zrobione ze stud shooterów, które możemy wysunąć. Z drugiej strony prezentuje się to oczywiście tak samo. No a nasza szybka tutaj, z której widzicie prześwit do samej kabiny, mogę wam nawet pokazać, pomachać tam ręką. No ta szyba jest po prostu lepsza, jest większa, bardziej zaznacza nam tutaj swoją obecność. Kurczę, tak jak podobają mi się oba statki, tak muszę przyznać, że stara wersja jednak tutaj króluje nad tym nowym, chociaż wkład figurkowy uważam, że jest bardzo zbliżony. Jeżeli miałbym uczciwie ocenić tego U-Winga, no to muszę przyznać, że jest to dosyć udany model, ale ma swoje mankamenty przez to, że został aż tak pomniejszony. No ale figurki to oczywiście klasa, więc jeżeli znajdziecie go gdzieś w okolicy dwóch stówek, zdecydowanie polecam zainteresować się tym zestawem. A tak prezentują się gratisy, które mogliśmy zdobyć w LEGO Store za zakupy. Odpowiednio ten za sto sześćdziesiąt pięć złotych, a za przekroczenie sześćset siedemdziesiąt złotych taka placówka treningowa na Kamino. Do statku Jango Fetta oczywiście dodawany był jeszcze również breloczek. Prezentuje się on w taki sposób. Niby nic szczególnego, w sensie no jak na breloczek to jest ładnie wykonany, trzeba przyznać. No ale umówmy się, no bryloczek jako gratis. Znacie moje podejście do różnego rodzaju monet ze Star Warsów i innego tego typu rzeczy, no tam powinny być jakieś klocki. Czwartym gratisem, chociaż tak nie do końca gratisem, to jest taka pamiątkowa moneta ze Slave One'em, czyli właśnie statkiem Jango Fetta. Można ją było odebrać tylko przez stronę, płacąc punktami Insiders. Również oceniam ją dosyć podobnie co ten bryloczek, no umówmy się, nie jest to nic szczególnego. Jak prezentują się klockowe dodatki? Zabierzmy się za Sokoła. Bez zbędnego przedłużania, let's go! Instrukcja, jak to oczywiście w przypadku takich zestawików, jest po prostu rozkładana jak taka ulotka. Przejdźmy sobie do speedbuildu. W ogóle jak już tak składamy, to chciałem tak zagadnąć, nie macie wrażenia, że tych Sokołów Millennium jest po prostu za dużo i wyskakują nam wręcz z lodówki? W sensie wiadomo, kultowy statek i fajnie, żeby był na półkach, ale Jak mamy ich na półkach jednocześnie kilkadziesiąt, no to można to uznać jednak za lekką przesadę. Mamy trzy elementy zapasowe, a z siedemdziesięciu czterech elementów powstał nam taki oto Sokół Millennium. Nie wiem szczerze, co o nim szczególnie powiedzieć, czy no jest on wykonany poprawnie, nie da się ukryć. No mamy zarys silników, mamy nawet stopki, na których możemy sobie wylądować, mamy antenę. Bardzo żałuję, że ten kokpit nie dostał jakiegoś ciekawego nadruku, szczególnie, że już mieliśmy dokładnie ten klocek z nadrukowanym kokpitem Sokoła, chociażby w Microfighterach. Chciałbym wam coś ciekawego powiedzieć o tym zestawie, by jakoś o, dodać jego plusy może czy coś. Jest to całkowicie przeciętna budowla z niewymiarowym kokpitem, bo to jest serio duże, tak patrząc w skali tego statku. No jeżeli ktoś miałby za to płacić, to odradzam. Jak wpadło jako gratis, no to fajnie, bo przynajmniej mamy siedemdziesiąt cztery dodatkowe elementy. Jeżeli chodzi o ocenę tego jako zestawu, to oceniam to jako zestaw do zapomnienia. No a teraz przed wami gratis, na który wszyscy czekali, czyli placówka treningowa na Kamino. Warto zaznaczyć, że to jest zestaw, w którym po raz pierwszy pojawiają się klony kadeci. Fakt, są to trzy takie same figurki, niemniej fajnie jest w końcu dostać klonów kadetów w jakiejkolwiek formie, ja się bardzo cieszę. Jeżeli chodzi o sam statek, no widzimy go dosłownie na kilka sekund w filmie, jest to statek nadzorczy Kaminoan. Nie wiem, co to robią klony swoją drogą, no ale dobra, pewnie jakieś były przeszkolone, żeby tym sterować. No i od razu mam dla was ciekawostkę, ponieważ ten zestaw chyba był robiony z wyprzedzeniem. Spójrzcie na to. Mamy tutaj plastikowe woreczki. Jedynka, dwójka, no i instrukcja. Czy będą tu jakieś reklamy? Nie, nie będzie tutaj reklam, więc przejdźmy sobie już do budowania. No przyznam szczerze, że od kiedy usłyszałem o tym gratisie, no to byłem naprawdę mega nakręcony, żeby go zdobyć. Finalnie powinno się udać dwie sztuki, no i kurczę pieczone, w końcu dostajemy kadetów i powiem wam, że nawet jestem ciekawy tych kaminoańskich przeszkadzajek i tego statku. A wręcz mam cichą nadzieję, że jest to taki mały, malutki kroczek ku temu, żeby LEGO kiedyś wypuściło nam klonów kadetów w strojach treningowych. Wiecie, takie jak miał skład Domino na przykład. No dobra, no to figurki na bok i na razie nasz statek też i skupmy się na tych mniejszych konstrukcjach. Co tutaj dostajemy? No na przykład dostajemy zbudowaną snotem barierę, do której możemy poprzyczepiać sobie bronie dla naszych klonów. Jest to dosyć prosta konstrukcja, tak naprawdę ciężko to nazwać konstrukcją, to bardziej przeszkadzajka terenowa i osobiście kojarzy się ona z tymi platformami treningowymi, gdzie na przykład ćwiczył skład Domino, no albo tym, gdzie Tarkin testował jednostkę dziewięćdziesiąt dziewięć. Sama bariera, trzeba przyznać, że nie szczególnie osłania nasze klony, ledwie sięga im to do pasa, więc bardziej musieliby za tym usiąść, na przykład w ten sposób. A i tak widać, że no mamy tutaj czysty strzał. Sama w sobie konstrukcja jest ładna, podoba mi się tutaj dobór kolorów, bardzo pasuje do tego, co działo się na Kamino i wręcz myślę, że gdyby takich barier zrobili kilka, na przykład nie wiem, ze trzy, to już mielibyśmy fajny zalążek takiego treningu klonów. Trochę ciekawszą konstrukcją jest ta wieżyczka treningowa, nie jest ona za wysoka względem minifigurki, ale przynajmniej się kręci, więc możemy prowadzić w miarę stały ogień z tych działek, które mamy umieszczone w sumie na wszystkie cztery strony świata. Uważam ogólnie, że ten secik mógł nie mieć tego statku, I mógł mieć taką fajną platformę do trenowania klonów, no ale już z tym się powtarzam w tym odcinku. Wiecie, o co mi chodzi, myślę, że wszyscy bylibyście zadowoleni. No a przed wami w tym momencie K E osiem Enforcer. Był on takim trochę środkiem do radzenia sobie z niesfornymi w różny sposób klonami. Jest to pojazd repulsorowy, on nie latał w kosmosie, on raczej latał na powierzchni Kamino, nadzorując właśnie rozwój naszych klon trooperów. Jeżeli chodzi o sam statek, to tak wygląda on w pozycji lądowania, a tak prezentuje się w pozycji do lotu. Mamy tutaj działko ogłuszające. Dół nie jest niczym zabezpieczony, więc on może się poruszać właściwie w takim zakresie, niemalże sto, no właściwie to sto osiemdziesiąt stopni. Spoko, fajnie, że może on sobie wylądować i jakoś tak siedzieć. Jeżeli chodzi o boki tego statku, mamy tutaj dodatkowe podwieszone silniki repulsorowe, którymi możemy oczywiście manipulować, żeby zmieniać kurs statku. Możemy, nie wiem, zrobić tak i wtedy on poleci w górę, a możemy przekręcić i wtedy leci sobie do przodu. Konstrukcja jest dosyć krucha, to trzeba przyznać. Niektóre części są tutaj tak bardzo na słowo honoru przyczepione. Na przykład, słuchajcie, te trójkąty trzymają się tylko na tym jednym studzie. Jeżeli chodzi o kabinę, no to niestety widzimy tutaj mnóstwo, ale to mnóstwo prześwitów, które no nie pomagają tej konstrukcji. Oczywiście możemy sobie zajrzeć do kabiny, no nie ma tutaj akurat nic szczególnego, mamy po prostu miejsce dla pilota, możemy tutaj umiejscowić na przykład jednego z naszych kadetów klonów. Tak, nasz klon może tutaj być zapieczętowany, no i może pilnować swoich braci, żeby ci dobrze się edukowali i służyli Republice. No ale dobra, przejdźmy do tego, co najważniejsze, czyli do minifigurek naszych kadetów klonów. Wszyscy trzej są tacy sami, mają dokładnie te same nadruki, te same główki, te same włoski, te same spodenki, dlatego omówimy sobie tylko jednego z nich. Jeżeli chodzi o figurkę klona kadeta, no to jest wykonana moim zdaniem naprawdę świetnie. Mamy dual molded czerwono-czarne nóżki, które możemy kojarzyć właściwie ze Świętego Mikołaja na przykład. Tutaj wyposażeni są w nie wszyscy kadeci. Dodatkowo jeżeli chodzi o torsik, no to jest, słuchajcie, naprawdę masterpiece. Mamy naprawdę dobry nadruk zarówno z przodu, jak i z tyłu. Z tyłu widzimy właściwie tylko odznaczające się plecki oraz część pasa, no ale szczególną uwagę powinny tutaj zwrócić zadrukowane rączki. Ten emblemat, który widzicie, jest to emblemat rządu Kaminoan. Jeżeli chodzi o buźkę, no to jest to klasyczna buźka klona, nie mamy tutaj alternatywnego nadruku. Mamy za to bardzo ładne włoski, więc w sumie ten alternatywny nadruk mógł być, ale nie bądźmy tacy rozbestwieni, tyle nam naprawdę wystarczy. Podsumowując, tak wyglądają oba gratisy, no i jestem bardzo ciekawy, co wy o nich sądzicie. Moim zdaniem Sokół Millennium jest taki do zapomnienia albo po prostu na części. No a z kolei placówka szkoleniowa na Kamino ma dosyć ciekawy, niespotykany statek, no ale ma również tych klonów kadetów, którzy sprawiają, że ten gratis z takiego średniego staje się po prostu świetny. Czy warto? No jeżeli ktoś jest fanem klonów, to zdecydowanie warto, ponieważ te minifigurki są ekskluzywne właśnie dla tego G W P. No to teraz przed Państwem Brickhead Luke'a Skywalkera jako pilota rebelii.
The Force will
Muszę przyznać, że podoba mi się ten brickheadzik, w sensie wygląda na bardzo szczegółowy, na pewno ma tutaj kilka nadruków, co już mnie bardzo cieszy. No i co, jeżeli chodzi o pudełeczko, no to po boku mamy Luke'a, najpewniej z Nowej Nadziei. No i z tyłu dwa pamiątkowe zdjęcia, jedno to jak Luke zbija pionę z Biggsem, a drugie już w pierwszym tunelu Gwiazdy Śmierci. Let's go! No i z tego co widzimy, brickheady cały czas są nieekologiczne, co w tym przypadku mnie cieszy, bo mamy tutaj plastikowe woreczki. Możemy sobie już obczaić ten przepiękny nadruk. Drugi jest tutaj. Oczywiście podstaweczka, no i instrukcja. Tutaj niestety żadne brickheady nie mają Q R kodu, więc nawet nie macie czego podwinąć.
Po prostu dobry interes.
I czy mamy tu jakieś reklamy? No nie. Nie mamy żadnych reklam, mamy tylko finalny wygląd, dlatego zabieramy się do budowania. Tak, moi państwo, prezentuje się najlepszy pilot rebelii, czyli Luke Skywalker. I muszę przyznać, że jest to jeden z ładniejszych brickheadów, jakie ostatnio składałem. Poziom detali jest tutaj naprawdę bardzo dopracowany, wystarczy zwrócić uwagę na ten hełm. Przepiękne nadruki, gogelki na oczach, zestaw słuchawkowy podpięty do kontaktu z resztą floty. No jest naprawdę cudownie. Jeżeli chodzi o torsik, również jest bardzo dobrze zrobiony. Przypomina ten klasyczny torsik pilota rebelii. W ręku dzierży on oczywiście miecz świetlny, który dostał od Obi-Wana. No jest to brickhead, więc wiadomo, jakichś funkcji specjalnych nie ma, ale jeżeli chodzi o sam wygląd, top of the top. No i przed państwem mój final boss, jeżeli chodzi o brickheady. No tu jest wszystko, to są Star Warsy, to jest moja ulubiona zemsta Sithów i mój ukochany Grievous. Tego gościa mam nawet wydzieranego na ręku. Jednak nie tylko Grievous jest tutaj mocnym akcentem, ponieważ mamy Palpatina jako imperatora, mamy Anakina, któremu możemy zamienić oczka i zrobić z niego Dartha Vadera. No i mamy Padme, która jest w ciąży, mimo że nie widać, żeby była w ciąży. No i Mace'a Windu. Same papierowe woreczki. Dodatkowo instrukcje zostały spakowane w taką oto kopertę, więc zapewne kiedy ją otworzymy, znajdziemy tam kilka różnych instrukcji do każdego z tych brickheadów. No i nie myliłem się, słuchajcie, mamy Anakina, A K A Lorda Vadera, mamy Mace'a Windu, mamy oczywiście generała Grievousa z czterema mieczami, mamy Sheeva Palpatina, no i mamy Padme. Nic, tylko zabierać się do budowania. Pierwszy i najbardziej basicowy jest oczywiście Mace Windu. Najbardziej basicowy, no bo Samuel L. Jackson po prostu miał, e, co miał? Szatę Jedi i siebie. No i ten brickhead dokładnie tym jest. W ręku dzierży on swój fioletowy mieczyk. No i właściwie to tyle. Bardzo ładny nadruk szaty Jedi, oczki klasyczne. No i to jest brickhead, tak jak już w przypadku Luke'a. No nie ma to szczególnych funkcji, lecimy dalej. Jeżeli chodzi o Padmę, to warto zwrócić na warkocz z tyłu, jest naprawdę ładnie zrobiony. Jeżeli chodzi o torsik, no to mamy bardzo ładnie nadrukowaną szatę Padme. Niemniej pamiętajmy, że Padme była wtedy w ciąży, więc Chyba trochę inaczej powinien się prezentować ten brzuszek. Nie wiem, nie oceniam. Jak na Brickheada uważam, że to jest jeden ze słabszych z tego pięciopaku, ale postać jest jak najbardziej ważna zarówno dla tej części Star Warsów, jak i dla całego loru, więc e, dla mnie jest spoko. Przyszedł czas na Anakina Skywalkera i tutaj ta jego fikuśna fryzura została naprawdę dobrze oddana i uwierzcie mi, że trochę jest dłubania przy budowie tego. Jeżeli chodzi o samego Brickheada, no to mamy szaty Anakina z trzeciej części, e, bardzo dobrze nam znane, oraz wiemy, co się może stać z tym gościem, dlatego patrzcie na to. Za sprawą podmiany oczek nasz Anakin Skywalker stał się Darthem Vaderem. Ja chyba zostawię wręcz te oczy Sitha, ponieważ prezentują się mrocznie i są trochę bardziej unikalne jak na Brickheady. Tak poza tym to co? Mamy ładny nadruk szaty Jedi, mamy miecz świetlny, no i to tyle. Skoro jesteśmy przy złolach, no to nie mogło zabraknąć Sheeva Palpatina. Tutaj już są większe różnice, ponieważ bardzo ładnie został wykończony ten kaptur naszego imperatora. Dodatkowo, no on sam jest ubrany w imperatorską szatę, tu nie ma co ukrywać. Jedyny zarzut, jaki bym miał do niego, jest taki, że troszeczkę szary kolor przebija mu z tyłu rączek. Komuś to może bardziej przeszkadzać, komuś mniej, mi nie za bardzo, ale warto zwrócić na to uwagę. Jeżeli chodzi o samą szatę, jest ona dosyć prosta, nie ma tutaj szczególnych nadruków. Głównymi atrybutami Palpatina są tak naprawdę jego sithańskie oczy oraz błyskawice wypuszczane z rąk. No i creme de la creme całego zestawu, czyli oczywiście generał Grievous. I to jest najbardziej skomplikowany build, jeżeli chodzi o te wszystkie brickheady, które dzisiaj sobie przedstawialiśmy. Naprawdę różni się on konstrukcyjnie. Mamy ciało naszego cyborga. Z wnętrza widzimy przebijający się zielony, transparentny kolor. Wygląda to naprawdę fenomenalnie, przynajmniej moim zdaniem. Cała jego główka nawiązuje do jego maski i w bardzo dobry sposób, oczywiście w klimatyce Brickheada, ją oddaje. Z rzeczy nietypowych mamy rączki dostosowane do rozłożenia się i dzierżenia aż czterech mieczy świetlnych. No, tak jak to było w oryginale. Oczy, które otrzymał Grievous, to są te sithańskie oczy, które widzieliśmy już u Anakina oraz Sheeva Palpatina. Jeżeli chodzi o części wyróżniki, to na pewno warto zwrócić uwagę na zębiska naszego generała. Tak prezentują się Brickheady w pełnej krasie i na pewno znajdą miejsce na naszej ścianie Brickheadów. Podsumowując, jeżeli ktoś zbiera Brickheady i lubi Star Warsy, nie może ominąć tego zestawu. Podsumowując, ja z zakupów jestem dosyć zadowolony. Czy jakoś bardzo? No, bywało lepiej, ale bardzo cieszy mnie na przykład Brickhead Grievousa, podobają mi się figurki z U-Winga, no i klony kadeci, no to jest klasa. Rzeczy, których nie omówiłem w tym filmie, to jest bryloczek z trzy P O, ponieważ dla niego mamy specjalnego shortsa, oraz nie pokazałem wam śmiesznych dodatków, jakimi są na przykład takie uszy Grogu, które mogliśmy sobie założyć na głowę, albo pocztóweczki z Kamino. No i to by było właściwie tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Dajcie znać, czy wam udało się wydropić coś fajnego z okazji święta Star Wars. No i co? Dzięki, cześć i niech moc będzie z wami. Siemano!